Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z LEGO Star Wars The Skywalker Saga. <clears throat> Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie mm, Mistrzowie Włamania. Taki poziom był. No i w tym odcinku zaczniemy sobie poziom blis pod tytułem Bliskie spotkania pierwszego Snoke'a. Jesteśmy już tutaj w sektor Yavin. No i mamy nasz poziom, od którego sobie w sumie zaczniemy na odcinek.
Nie musisz tego robić. Czuję twój wewnętrzny konflikt. Rozrywa cię.
Moje sumienie jest czyste.
Nie. Nadal cierpisz. Czuję to.
Nadal cierpię.
Alternatywne zakończenie, patrzcie. Rey umiera. Koniec filmu, dziękuję.
Panie Ren! Co zrobiłem?
Czemu, panie? To twój standardowy strój?
Widzimy się z najwyższym wodzem. Jest stosowny do okazji.
Ale już komunikacja poprzez moc wymagała zdjęcia koszulki.
Eee, zaskoczyła mnie.
<laughs>
Dość już. Najwyższy wódz nas oczekuje.
On pewnie ma koszulkę.
A, a to za co?
Za bycie debilem. Zostaw mnie już. Chciałem tylko zrobić alternatywne zakończenie, a oni się do mnie przyjebali.
Nie wszyscy władają mocą, wiesz? Może tak trochę szacunku dla starej, dobrej pracy fizycznej. Czemu to nie działa?
No one asked, wypierdalaj. Przepraszam.
Zabytkowy złom. E, marne okablowanie. Działa to podłączał czy jak?
Pomyliły mi się gry.
Niekompetentni serwisanci. Mówiłem, żeby to naprawili!
Dołącz do mnie i to naprawimy.
Wiem, co robisz. Może jednak ty dołączysz do mnie i to naprawimy.
Czy nie możemy po prostu razem?
Dobra, ale i tak do mnie dołączysz. Widziałem to.
Ben, kiedy zetknęliśmy dłonie, widziałam twoją przyszłość. Jej kształt. Nie ugniesz się przed Snoke'iem. Zmienisz strony. Pomogę ci.
Ja też coś widziałem. I dzięki temu wiem, że kiedy przyjdzie ta chwila, to ty zmienisz strony. Staniesz u mojego boku, Rey.
No i co mam zrobić?
Hej, jak mam rozgrzać ten olej w takiej ciemności?
Dobra.
Będziesz mogła wyjaśnić najwyższemu wodzowi, czemu zniszczyłaś nam kuchnię.
A bo to moja wina?
Dobra. Teraz chyba tak poszło, no.
Chodź.
Młoda Rey. Podejdź bliżej, dziecko.
Nie doceniasz Skywalkera! I Bena Solo! I mnie!
Masz w sobie ducha prawdziwego Jedi. Mój godny uczniu, synu mroku, spadkobierco Lorda Vadera, wypełnij swe przeznaczenie.
Wiem, co muszę zrobić.
Hm. Nice.
Pretoriańscy strażnicy.
Zostaw!
Dawaj, dawaj.
Ben, uważaj!
Ej, ale fajnie tą walkę zrobili, szczerze.
Rey, wszystko w porządku?
Na razie!
Dawaj, dawaj.
Rey, przygotuj się!
Udało się.
Nic się nie stało. Wszystko gra. Wszystko tam u ciebie dobrze?
O mnie się nie martw.
Dobra. Kolejny pokonany. O, widzę, że to jest mini-kit nawet. Byleby go nie złapać. O.
Jeden na ciebie biegnie, Ben!
Wszyscy nosicie hełmy. Czemu ja nie mogłem?
Dawaj dalej.
Uważaj, Rey!
Nie, to jest chyba aktualnie najlepszą walka, jaką zrobili w tej grze, naprawdę. <clears throat> Dobra. Dobra. Mamy to.
Flota! Zdążymy uratować flotę!
Rey! Dołącz do mnie. Możemy objąć władzę i zaprowadzić nowy porządek.
Nie rób tego, Ben.
Chodź.
<clears throat>
Finn, Holdo ewakuuje załogę do promów. Planuje opuścić statek. Znaleźliście tego łamacza kodów?
Znaleźliśmy. Jakiegoś.
Dasz sobie z tym radę, tak?
Ukrywam nas, nie powinni nic widzieć.
Ukończono poziom. Mamy jedną trzecią prawdziwego Jedi. Pretoriańscy nieudacznicy, zrobiłem wyzwanie. Tutaj zero minikitów. Rey, szare szaty Jedi. Luke Skywalker, stary prochowiec. Pretoriański strażnik, ósma gwardia. Pretoriański strażnik, trzecia gwardia. I to tyle.
Na pewno nas nie widzą?
Wszystko będzie dobrze, a jak nie, długo się nie b b b będziemy martwić.
Jaki jest kolejny nasz poziom do zrobienia? Wielka puszka zgnieciona. Dobra, czyli do Supremacji jeszcze możemy iść.
I jesteśmy.
Jeśli nie zauważyliście, nie wyglądamy jak najwyższy porządek. Jak się dostaniemy do tego pomieszczenia z lokalizatorem?
Będziemy się musieli wkraść do pralni i pożyczyć przebrania. Jest zaraz przy głównym korytarzu. Chodź, ten korytarz patroluje żołnierz. Musimy się go pozbyć.
Nie narobimy tak hałasu? B B osiem, może nam zorganizujesz jakąś dywersję?
Nie.
Chyba warto spróbować. Tam jest pokój socjalny. Będą poważne kłopoty, jak tamtędy pójdziemy. To tutaj! Pralnia! Musimy się tam szybko dostać, zanim szturmowcy nas zauważą. Szybko! Ten strażnik wraca.
Terytorium wroga. Dobra, to jest dalej tryb fabularny. Nie poziom.
Skoro przebranie jest, to dokąd idziemy?
Eee, o tam.
<clears throat>
Myślisz, że te przebrania wystarczą?
Brawo.
Zachowujcie się tylko swobodnie, ale nie za swobodnie.
B B osiem przebranie. <clears throat>
Jak będziemy na miejscu? Ile zajmie ci otwarcie drzwi?
D J największy, no Boże, najwyższy porządek.
Parę s- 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 sekund.
Witam szanownych państwa. Mogę przytrzymać drzwi?
Nie wierzę, że te przebrania działają.
Słucham panią?
<laughs>
E, nic. Wracaj do pracy.
Tak jest.
Rostico, największy porządek.
Weszliśmy! Nie wierzę, jesteśmy!
To b- b- bie, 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 bierzmy się do, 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 do roboty.
Wielka puszka zgnieciona. Dobra, lecimy. W następnym odcinku sobie skończymy już epizod.
Ręce w górę. Rzućcie broń, już!
Dogadałem się.
Transportowce właśnie wystartowały z krążownika.
Otworzyć ogień.
Hm.
Transportowce są bez broni, bez osłon! Nie mamy szans!
Oh. Na ciebie też już czas. Ha! Ktoś musi tu zostać i pilotować krążownik.
Hm.
Niech moc będzie z tobą. Zawsze.
Mhm.
Pierdut.
F N dwa jeden osiem siedem. Jak dobrze, że wróciłeś.
No nie. Znowu ta spazma zasrana.
Rajta!
Pojazd jest gotowy, dalej! Bierzmy jakiś myśliwiec i się wynośmy!
Nie dosięgniemy jej stąd!
Może nie musimy. To miejsce jest niebezpieczne. Wykorzystajmy to jakoś.
Miło patrzeć, jak uciekacie, niczym szczury z tonącego statku.
Phasma! Wiesz, że ten statek naprawdę nie przetrwa?
Cisza!
Dobra.
Wszystko się tutaj rozpada. Ciekawe, czy można by zrobić tak, żeby coś z tego pospadało na Phasmę.
Jestem ponad wami. Nigdy mnie stamtąd nie dosięgniecie. Nawet nie próbujcie. Zepczę was jak mrówki. Nie wydostaniecie się z tego.
Mój inżynierski umysł tak sobie myśli, że Phasma nie powinna stać zaraz pod tymi myśliwcami T I E.
<clears throat> Okej.
Jej hełm może jest i twardy, ale nie na tyle, żeby wytrzymać lądowanie myśliwca T I.
Hmm. No i co ja mam tutaj teraz zrobić?
Stanie pod takimi wiszącymi myśliwcami to poważne zagrożenie dla zdrowia.
Twoja sytuacja się tylko pogorszy, zdrajco. Żołnierze, brać ich!
Za dużo ich tutaj jest.
Hm.
Wow!
No fajnie.
Ty jesteś najlepszy!
Zatrzymać tę maszynę! Już! To koniec twojego buntu. dwa jeden osiem siedem.
Nie wydaje się.
dwa jeden trzy siedem. <clears throat> Dobra, dostała. Dobra. <clears throat> Dostała i to porządnie.
Skąd pomysł, że możesz wygrać? Pracowałeś przy sprzątaniu, pamiętasz?
Znowu. Ludzie.
To już trwa zbyt długo!
Pójdziesz na dno z tym statkiem, panu.
No i to nie powinno nic zostać ogólnie, ale okej.
Bezpiecznikiem można by to naprawić.
Bezpiecznie! Włączmy z powrotem ten taśmociąg.
Dobra. Wow. Dobra. Jeszcze coś tutaj trzeba wymyśleć. Tylko już nie wiem co. <laughs> O, dobra. Już wiem. Albo nie wiem. Hmm.
Wzywamy ciężką artylerię?
Dobra. Trzeba było jeszcze raz to zestrzelić. Ja ci dam. Mi Fina obrażać.
Zawsze byłeś śmieciem.
Ale rebeliancki.
<laughs>
Tam dalej jest prom! Musimy iść!
B B osiem!
Bierzmy jakiś prom i się wynośmy.
Próbują uciec.
Próbują. My to zrobimy.
Jakoś się przedostaniemy. Zobaczysz.
Okej.
To najwyższy porządek!
My sami dostajemy pieniądze, ludzie. Ja się nie muszę nawet starać. I tak już mam prawdziwego Jedi. A, tak możemy atakować.
Nie daj im uciec!
Co tu się stało?
Dziewczyna.
Uciekła statkiem Snoke'a.
Skończmy to.
Niech żyje najwyższy wódz!
Co to jest?
Planeta zwana Crait.
I tam jest baza?
Opuszczona, ale dobrze uzbrojona.
Lecą zamknąć grodzie.
Nie, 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 to my!
Rob! Ciągle żyjecie!
To wszystko, co zostało?
Cześć, mały!
<laughs>
O, jak dobrze cię widzieć! Wykorzystajcie całą pozostałą moc do nadania sygnału alarmowego na rubieże.
Dobra.
Mam nowe informacje.
Wielka puszka zgnieciona. Zrobiliśmy sobie prawdziwego Jedi, nie starając się praktycznie w ogóle. Wyzwań zero. Zero mini zestawów. Postacie i statki. Finn Crait. Finn, część ósma Supremacji. Rose Tico Crait. Rose Tico, część ósma Supremacji. Kapitan Phasma. O. Kapitan Phasma, pęknięty hełm. Szturmowiec lider oddziału najwyższego porządku.
Okej. <clears throat> W następnym odcinku już sobie prawdopodobnie skończymy tą część. Może będzie jakiś nawet dłuższy odcinek, zobaczymy. Bo tutaj od razu poziomu nie zaczynamy, tak więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z LEGO Star Wars The Skywalker Saga.